Siemaneczko, siemaneczko, tu Jarro, witam was w nowej gierce na moim kanale, a jest to Tower trzy D Pro. Jest to symulator operatora, mm, nie wiem, jak oni się nazywają dokładnie tam na tym lotnisku. Mm, będziemy wysyłać, przyjmować samoloty i te, i takie, i takie, tam, tamte, nie? To więc zaczynamy sobie spokojnie. Mamy na, normalne lotnisko Saint Thomas Airport. Yy, widać dwa pasy, więc zaczniemy sobie. Tam jest Turtial yy, i lecimy sobie Turtial Tist Saint Thomas. Nie wiem, gdzie to jest.
Saint Thomas Tower, value seven eight eight requesting push and start.
Jak widzicie, mamy tutaj, jedyny minus tego to jest, że ona jest po angielsku, nie? Więc ktoś musi kumać. Nie jest trudne do zrozumienia szczerze, bo jest bardzo prosto zrozumieć, o czym, o czym tutaj jest napis-, o czym to jest tutaj wszystko dokładnie napisane. No więc zaraz zobaczymy sobie. Mode pause, speed your game. O, możemy sobie nawet pauzować. There is data script, department traffic, if you show the runway that you assisted take off. Dobra, czyli tu mamy. Tu mamy pokazany nasz pas. Tu pokazuje nam zoom. Możemy sobie przybliżać. Dobra. Next. Mm, mamy samolot teraz w tym momencie. Departament Air. Widzicie, tutaj mamy samolot. O, dobra. Czy jego ty naciskamy? The yellow on display calling types the com command panel, czyli mamy tutaj push back. Ok, dobra, czyli po prostu musimy go wysłać tak. Push back, send.
Negative. Value seven eight eight.
Negative? What the fuck? Miał wystartować? Aha, dobra, bo nie dałem mu drogi. Dwudziestka ósemka, gościu, send.
Ground, two eight pushback approved.
Idzie.
Value seven eight eight.
Oczywiście mamy Mamy tu światła, mamy różne takie pierdoły, więc to powinno w miarę spoko działać. Nie wiem, czy kamerka nie laguje, jak laguje, to sorry. Nie wiem, czemu ona zaczyna lagować. Mm, ma jakiś problem, nie, mordeczki, ale to się naprawi. Naprawi się. Chcę wam pokazać gierkę, bo naprawdę fajna gierka. Jeśli ktoś lubi ogólnie samoloty, jakieś takie bardziej realistyczne symulatory, bardzo fajnie mi podeszło, powiem. Pograłem tak dziesięć, dziesięć, pięć, dziesięć minut i naprawdę dość ciekawego.
Saint Thomas Ground, value seven eight eight ready to taxi.
Runway. Jak widzicie, runway, dwudziestka ósemka, send.
Runway two eight value seven eight eight.
No i normalnie, tutaj mam przyspieszanie czasu. To nie wiem, co to jest, bo jeszcze tego nie sprawdzałem. Tu są chyba zdjęcia. Przyspieszymy sobie czas troszeczkę na dwa, żeby szybciej to leciało.
Jak widzicie, nasz samolot podchodzi już, kołuje do pasa. Normalnie. Z ludźmi. Wysyłamy ich do Polski. I jak wam się podoba giereczka, łapka w górę. Jeśli chcecie więcej odcinków z tego, żebyśmy siedzieli
Saint Thomas Tower, Magic eight five four one requesting push and start.
przy tym, no to pisać w komentarzach. Będziemy testować, test, testować różne gierki.
Ground, two eight pushback approved.
Dostałem parę różnych gierek.
Magic eight five four one.
Wiecie, jak lubię symulatory, więc symulatory y, będą się pojawiać. Oczywiście straż, postaram się, żeby straż, symulator straży pożarnej był na jutro, więc
Saint Thomas Ground, Magic eight five four one ready to taxi.
oczekujcie, oczekujcie straży, straży na jutro. Dobra, ten nam tam, czekajcie, ten ma runway twenty-eight send.
Runway two eight Magic eight five four one.
Clear take off. Widzicie, ten już jest ready do wystartowania. Clear for take off. Send mu. Dobra, poszedł.
Runway two eight cleared for takeoff value seven eight eight.
To jest fajne, że możemy się przełączać bardzo szybko tutaj, klikając sobie w T T. W strip. Czyli mamy szybki dostęp do samolotów, które, jak widzicie, ten już tutaj podjeżdża na pas, ten tutaj nam będzie teraz kołował i oczywiście startował. Grafika, no, jest jaka jest. Na pewno z biegiem czasu to się na pewno w jakiś sposób poprawi, ale jak widzicie, dość głośno. I normalnie poszedł, normalnie. To chyba jakiś Boeing. Dostaliśmy, dostaliśmy dziesięć punktów za wystartowanie. Wiem, że głośno, bo tam jeden kołuje. This radar show you before the land, after. Tak, tu nam pokazuje, ten radar nam pokazuje samoloty lecące i przylatujące do nas. Czyli ten nam poleciał. After takeoff should be sent the plane department, the using contract department. Czyli mamy turn, czyli powrót, raport i niech leci tam, gdzie ma lecieć. Czyli my mu dajemy kontakt departure. Czy coś w tym stylu.
Roger, good day.
Roger. Good day. Wraca.
Saint Thomas Tower, Lakes three five two eight with you runway two eight.
Jak widzicie, mamy tu gościa, który chce nam przylecieć, ale też mamy tego tutaj, czyli jemu dajemy normalnie, zaznaczamy go na radarze. Co jest jedynym minusem? Nie widać tego samolotu, skąd on leci. Próbowałem się przyjrzeć tutaj delikatnie, ale nie widzę, skąd ten samolot leci.
I dajemy coś takiego, clear i pisze nam clear to land. Pyk.
Runway two eight cleared to land Lakes three five two eight.
I widzicie, teraz przyjmujemy ten lecący, lecą dwa w sumie. E, z odstępem czasowym powinno się to wszystko wyrobić. Ten nam tutaj podjechał i jest clear to take off, wysyłamy go zanim.
Runway two eight cleared for takeoff Magic eight five four one.
No jak widzicie, symulator dość ciekawy, bo naprawdę przyspieszyłem czas na szóstkę i zrobił się taki Meksyk, że połowę samolotów nie powysyłałem, nie? E, można posiedzieć na tym trochę, jeśli ktoś naprawdę lubi takie symulatory.
Saint Thomas Tower, Denali eight six seven with you runway two eight.
Polecam naprawdę. No jak widzicie, poszedł. Startuje nam tutaj elegancko. Znowu będzie głośno turbiny, turbiny. Mamy tak, tego przyjmujemy. Wystartował? Przecież ja mogę zostać operatorem normalnie. Mamy drugiego. Clear to. O, czekajcie, to mamy tak, tak, tak. Dobra, damy mu to land tak samo.
Runway two eight cleared to land Denali eight six seven.
Nie ma, nie ma źle. Obydwa powinny wylądować w tym samym czasie. Ten nam tu wyleciał, czyli puszczamy go tam, gdzie ma lecieć.
Roger, good day.
Roger, good day. No i normalnie, tak widzicie, to się odbywa na takiej zasadzie. Operujemy cały czas lotniskiem, lukamy na radar, czy coś do nas nie przylatuje. No jak widzicie sami, mam zaznaczony ten samolot, ale go nie widzę tutaj nigdzie. Jego się, jego uwidzimy po jakiejś chwili dopiero. Myślałem, że to będzie jakiś taki punkcik, że nam będzie pokazywało, że to jest nasz ten, nasz samolot. Clear to land, send to the command. No to dałem tu już mu. E, B dwadzieścia, y, który to jest? Runway select the plane, be click to add arrival strip. What? Którego to mamy zaznaczyć? Yy, trzydzieści pięć. Dobra, close. trzydzieści pięć. Go to. Go around. Nie, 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 on nigdzie nie ma lecieć. Czekaj, dwadzieścia. Przecież on miał take off. Normalnie. Raport. No, no nie, jest wszystko ok.
Runway two eight cleared to land Lakes three five two eight.
No, jest ok. Nie wiem, o co mu chodziło. Tu przyjmujemy pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć. Obydwa lądują. Ten. Uuu, ten już jest spóźniony delikatnie. Jak widzicie.
No i tak sobie lukamy, gdzie ten samolot jest. Tak naprawdę go cały czas nie widać. Ten tutaj chyba zaraz będzie. Widzicie, pokazuje tak, jakby zbliżało do samolotu, ale tego samolotu naprawdę tam w cholerę bynajmniej ja nie widzę. Nie wiem, widzicie coś tam? Jak widzicie, możecie napisać w komentarzach, bo ja nie widzę nic. No widzicie, się zbliża gdzieś on. Gdzieś powinien się tutaj znajdować. O, i mamy go dopiero tutaj. No jak pięknie nam wylądował. No i normalnie dostaliśmy wiadomość na Facebooka. Zawsze zapominam to wyłączyć. Łyk, łyk. I teraz musimy zawsze im dać taxi, terminal, to send. On sobie tam będzie zasuwał.
Taxi to Terminal Lakes three five two eight.
A my patrzymy na naszego drugiego. Nasz drugi gdzieś ma na razie mały trouble. No ten sobie tam śmiga.
Saint Thomas Tower, Denali one six four seven requesting push and start.
Push, dwudziestka ósemka, send.
Ground, two eight pushback approved.
Mamy następny, który będzie startował.
Denali one six four seven.
Mam nadzieję, że się nie rozbiją zaraz. No jest, jest, jest elegancko. Korekta dla niego. Push, dwudziestka ósemka, send.
Ground, two eight pushback approved. Denali one six four seven.
cztery six siedem. No gdzie on jest? No czemu on nie, sta-, nie robi żadnego podejścia? Dobra, no zobaczymy. Coś, coś z nim, coś z nim nie halo. Chyba jakiś może ktoś zasłabł. No weź, że cofaj, gościu. Nie przyjął naszej komendy, on się chyba buntuje. Za mało mu płacę? Pushback.
Dwudziestka ósemka, nie dziesiątka.
Ground, two eight pushback approved. Denali one six four seven.
E, no on jest, on jest jakiś zwieszony, on nam wojnę robi normalnie.
Saint Thomas Tower, Denali eight six eight requesting push and start.
Push, dwudziestka ósemka, tak? Dwudziestka ósemka, send.
Ground, two eight pushback approved.
Osiem.
Denali eight six eight.
Tu mamy, musimy przyjąć. Jakaś awionetka tu.
Saint Thomas Ground, Denali eight six eight ready to taxi. Saint Thomas Ground, Denali one six four seven ready to taxi. Runway two eight Denali eight six eight.
Tu mamy drugiego, który to jest nasz ten. Ten tak samo, runway dwadzieścia osiem, send.
Negative.
No dobra.
Denali one six four seven.
W sumie złego wypuściłem, bo inne godziny. Patrzcie, jakie mamy opóźnienie w mordę. O, będą dymy.
Saint Thomas Tower, six four Fox Tango requesting push and start.
Taxi to terminal.
Taxi to Terminal Denali eight six seven. Runway two eight Denali one six four seven.
Tu mamy następnego. Jak jest za głośno, to sorry, mordki, nie ustawiłem dźwięku. Ale jest wszystko ok.
Saint Thomas Tower, Leslie one nine six requesting push and start. Negative.
Negatyw, bo ci drogi.
six four Fox Tango. Ground, two eight pushback approved. six four Fox Tango.
Dobra. Łe! Collision alert! What the fuck? Zdarzyły się nam dwa. No to z nas są operatorzy lotniska konkretni.
Saint Thomas Ground, six four Fox Tango ready to taxi.
I co teraz tu mam zrobić? No to niezłe dymy, powiem wam, że tu poszły. Dobra, tego wysyłam.
Runway two eight cleared for takeoff Denali eight six eight.
Runway two eight six four Fox Tango.
Mamy wypadek.
Ground, two eight pushback approved. Leslie one nine six.
Mamy wypadek. No, dziesięć punktów. To mamy niezły minus, tak wam powiem. Dobra, ten poszedł.
Saint Thomas Ground, Leslie one nine six ready to taxi. Continue taxi Denali one six four seven. Taxi to terminal Denali eight six seven.
Jak widzicie, yy, trochę z nas może taki operator nie be.
Roger, good day.
Tego tu mamy.
Saint Thomas Tower, Denali one four eight two requesting push and start. Runway two eight cleared for takeoff six four Fox Tango. Runway two eight Leslie one nine six.
No ale jak mam tego tu wyciągnąć? Mm. Pojedzie?
Runway two eight Denali one six four seven.
Dymy. Jak tam chyba wypadek śmiertelny.
Continue taxi Denali one six four seven.
Ten nam poleciał.
Roger, good day.
Nie ma źle. Tego nie mogę wycofać, bo nie wiem, jak tu mam posprzątać ten sobie, ten, ten. Dobra, usuwamy po prostu samolot, który był zbędny nam tu. Ten musi iść. Konkretnie mamy opóźniony.
Runway two eight Denali one six four seven.
Dobra, tego dajemy, pyk. Patrzcie, no widzicie, tutaj trzeba naprawdę operować szybko, szybko wszystko robi.
Runway two eight cleared for takeoff Leslie one nine six.
Dobra, tego... O, ma ready. Dobra, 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 ten już startuje. Teraz tego, tej pushback, dwudziestka ósemka, pyk.
Ground, two eight pushback approved.
Nie ma źle, nie ma źle.
Denali one four eight two.
Normalnie, łyka Red Bulla.
Chociaż wiecie, ja do takiego czegoś nie mam szczęścia. Minus czterysta czterdzieści punktów.
Saint Thomas Ground, Denali one four eight two ready to taxi.
Pięknie, startuję. Dostaliśmy dziesięć punktów za wystartowanie. Pyk. Ten leci.
Roger, good day.
Good day. Runway twenty-eight set.
Runway two eight Denali one four eight two.
Jak widzicie, gierka wciągająca naprawdę, bo można spędzić przy niej trochę czasu, bawiąc się w przyjmowanie i wysyłanie samolotów. Oczywiście jakieś dymy muszą być z mojej strony. Standardowo posłałem yy, samoloty w tym samym kierunku. No bywa też i tak, nie? Człowiek to nie maszyna, się myli, nie? Tu mamy, ten jest gotowy do take off.
Runway two eight cleared for takeoff Denali one six four seven.
Pyk. A pomyślcie, co, co ten, co na jakichś takich dużych lotniskach, nie? Będzie się działo. Jeśli chcecie, żeby było więcej tych odcineczków, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby było Los Angeles, czy chcecie jakieś inne lotnisko. Jeśli będą, widziałem, że jest Los Angeles na pewno. Czy chcecie, żebyśmy zrobili jakieś konkretne dymy na takim dużym lotnisku? Zobaczymy, jak sobie to po-, poradzimy z tym, czy nie rozbijemy tych samolotów po drodze. Jak widzicie, ten startuje. No i mamy jednego, który jeszcze ma... Jest już na take off? Nie. Tego wysyłamy. Pyk, send.
Roger, good day.
Jak widzicie, jak opanuje się tu pewną technikę, to naprawdę idzie to wysyłać w cholerę to już. Dobra, ten jest clear to take off, masz pozwolenie.
Runway two eight cleared for takeoff Denali one four eight two.
No jak widzicie, damy sobie czwóreczkę w razie W, bo coś samolotów nie mamy. One poleciały nam, nasze Messerschmitty. Lecą se tu. Jak my chyba kozaki jesteśmy. Poszedł! A, jeśli będziecie pisać, że laguje, nie? To naprawdę nie laguje, tylko tak jest gra zrobiona, że takimi klatkami leci. Contract department, pick, send, arrive, good day.
Roger, good day.
No jak widzicie, czas leci konkretnie, czternasta, zero samolotów, obserwujemy sobie niebo.
Albo wracamy po prostu do... Jedyny problem jest, że się nie da obracać tej kamery. Sukces tej... O, widzicie, tu mieliśmy małą kolizję. No ale... Ale wydaje mi się, że nie było źle. No i nic nie chce do nas przylecieć. Cośmy wysłali wszystko? Czas razy szesnaście. Widzicie, tak nasze lotnisko pracuje. Pyk. Normalnie mamy foteczkę. Nic nie leci do nas. To co, mordeczki, jak chcecie więcej takich dymów, żeby były yy, z, z tego naszego symulatora samolotów, operatora z, yy, yy, wieży, wieży yy, lotniczej, czy jak to tam się mówi, bo nie wiem. Yy, no to co, łapeczka w górę, a my się widzimy na następnych live'ach i na następnych dziwnych odcinkach, nie? Z dziwnych gier. Trzymajcie się.
Saint Thomas Tower, Luxury nine four three requesting push and start.
Elo!